Cześć. Dziękuję za śniadanko. Ja tobie ty mi, co? Już jest tu. No idźcie. No chodź. Muszę robić trzy kubki, bo się leją. Masz i tu. <laughs> Rano dostają chrupy. Takie nie byle jakie wcale. Jest mgła okrutna. Okrutna mgła jest. Ładny dzień się chyba zapowiada. Szósta jest. Zaspałam. Ej, ty, ty, ty. No jedz, jedz. Ryjek. Kolo. Wnusia. Dzień dobry. Mamy sobotę ósma. Mm. Dzisiaj jest po prostu przepięknie będzie. Przepięknie. Kozy mają co jeść. Widzę. Chodźcie, chodźcie. Patrzcie, gruszka. Jak kwitnie. A moja coś nie kwitnie. Moja nie będzie miała owoców w tym roku? Czy tylko tutaj trochę? Zaraz zobaczymy. O, tutaj trochę. Nie no, chyba idzie trochę.
Ona zawsze miała dużo. Patrzcie, jak zabezpieczyłam ten konar, no bo przecież obgryzały jak wariatki jakieś. Mało będą miały dziewczyny w tym roku gruszek. One są takie cierpkie, że, że ich się nie da jeść za bardzo. Cześć kochanie, jak, ży- jak życie? Jak życie, mama? Muszę je poczesać. Brudasy. Poczesać wam muszę, tak, cześć. Beluchna. Oj, ty, ty. Bludki. Zobaczcie, ile macie trawy. Ile wy macie trawy. Rzepak. Rzepak niziutki. Czymś pryskają. Żeby był taki niski. Zapewne. Masz białe usta i białą szyjkę, tak? Pokazujesz. <laughs> Słodziak. Dobra, idę dalej. Co jeszcze? Ryju ty. Idziemy. Tamte stoją, one jeść za bardzo to nie. Mokra trawa, nie będę. Cześć Ryjek. Słuchajcie, już mi dają te panienki tutaj, co są. Ojej, też już mi dają jajeczka. Codziennie jedno mam. Mam nadzieję, że będzie lepiej, nie? Wariaty. Dziuduś. Wiecie co, chyba nie będzie tak ładnie, jak się spodziewałam. Już jakoś się pogoda trochę psuje. Kozom zawsze na... Sio. Na lato taką, w taką kasterkę wody wlewam. Ale co wam chciałam pokazać? O, tak robią moje kozy. Właśnie tak robią. Tutaj sobie kotki przechodzą. Mam taką starą blachę z... Starą blachę mam z tego, z dachu. Ojej, starego i może mi się uda ją tu przytargać, no bo... Ech.
Dalej ten, kto, kto chciał kozy, to dalej chce kozy? Dalej. Tak to wygląda z nimi, tak? Idziemy do mojej szkółki. A w mojej szkółce czereśnie, orzech. Ten coś nie idzie, tu idzie. Idzie. Idzie orzech. Tutaj też idzie orzech. Tutaj coś idzie, ale nie wiem co. No i borówki. Borówki mają kwiatki. Nie, to jest aronia. Kwiatki. Jagoda kamczacka. No wszystko ładnie tu idzie. Bluszcz. Bluszcz. Bergenia sercolistna. Trzeba będzie ją przenieść w jakieś miejsce. No, całkiem, całkiem ładnie tu. Bo tutaj, wiecie, osłonięte folia stoi. Osłonięte to wszystko jest i tak fajnie wychodzi tu. Ale mam jeszcze więcej tych um, czereśni. Chyba je powykopuję, zobaczymy. Jesteśmy w moim nieogarniętym ogródku. Patrzę, że już rosną, słuchajcie, moje. Wszystko muszę stąd powyrywać. Moje ukochane. Jak one się nazywają? No, jak one się nazywają? Żurawki. O, ta leży. Aż ty. Nie miał. Żurawki już mi wyrastają. Mam nadzieję, że wszystkie się, mam nadzieję, że wszystkie się odnowią. A tutaj mamy bluszczyk kurdybanek. Do sałatki idzie. On jest trochę intensywny, więc za dużo go to tak nie bardzo, nie? Co my tu mamy? Młody mleczyk, jakiegoś młodego mleczyka szukam. Młody mleczyk. O, tutaj mamy młody mleczyk. Ten jeszcze może być.
Jakiś ślimak. To jest ten oman chyba. Muszę go usunąć, bo jest go za dużo tutaj. Zajmuje za dużo miejsca. Wszystko jest, jak widzicie, widzicie, w nieładzie. Po prostu to wszystko samemu ogarnąć. Ach, to jest wyzwanie. O, tutaj żuraweczki. Tam też jest jedna, a tutaj wyrasta, wyrasta mi kolejny. Yy, bez. Kolejny kolorowy ten. Wile, wilec? Zapomniałam. Zbieramy. O, mleczyki. No oczywiście podagrycznik, prawda? Oczywiście podagrycznik. Hmm. Dziury wam nie pokażę, bo jest nie, nie zrobiona. Ale patrzcie, jak ładnie moja paprota zaczyna rosnąć. Pięknie. Idziemy po... Ojej. Niuniuś, ty jak zwykle, co? To nie dla ciebie w tej miseczce jest. No nie dla ciebie, zupełnie. O! O! To jest mi, ty miłośniku. Ty miłośnik jesteś, wiecie co, chowa się jak słońce. Oby tylko nie padało, bo nie zdążę nie zdążę przekopać. Po raz kolejny nie zdążę przekopać. Jeszcze jeden weźmiemy. W domu mam szczypiorek, to szczypiorek będzie w domu wyrwany. Żuraw? Żurawia słychać. Idę do domu, wiesz? Odpoczniesz sobie. Bo jak ja jestem na dworze, to on cały czas za mną, za mną łazi. Ja widzę, że idzie trochę wszerz. A tutaj nadepnęłam. Boże, co ja nadepnęłam? Odejdź, kotek. Mhm. Funkię nadepnęłam. Ojej. Tutaj mam takie kwiatuszki. Boże, no widzicie, nic nie zrobię. Kwiatuszki, przestań. Fioletowe, one takie fioletowe później są. Wyrastają kwiatuszki z tego. Mam nadzieję, że się powiększy to. To też nie pamiętam, jak się nazywało. To się takie, takie rozłogowe jest. Włoży się. No, patrzcie, paproteczka druga. Nie wytrzymam z tym kotem. Druga paproteczka idzie. Oj Boże. Ty mi dasz spokój? Tragedia. Co my tu jeszcze mamy? Stokrotki jeszcze pójdą do jedzenia.
Jezu, nie mam siły. O Boże. Jeszcze płateczki mlecza weźmiemy. Błagam cię. Płateczki mlecza jeszcze wsadzimy do sałatki. Patrzcie, co mi tu rośnie. Tasznik. Tasznik. Jaki duży. I kotek też rośnie. Jest. No to tak, jestem w ogródku, siedzę sobie tutaj na tym stole. Mm. Malinowe, słuchajcie, malinowe. Wysadzam dzisiaj. Nie wiem, czy dam radę to wszystko tutaj ogarnąć. Tam już dynię wsadziłam. I, i czekam na tych ogrodników. Wiecie, o co chodzi. Nie chcę, żeby ogrodników, na ogrodników mi to trafiło. Magi, lubczyk. No i tak, jest już chyba która? osiemnasta. No i taki cały dzień. Zaraz kończę, kończę to sadzenie, pikowanie i yy, idę do zwierząt. No i do domu. Czas zakończyć dzień. Idziemy spać z kurami, tak? <laughs> Bo z kurami trzeba wstać. No właśnie.